Witam Was serdecznie na moim profilu. Jestem Rafał Zalewski na Wasze specjalne życzenie. Dzisiaj moja opinia o grze Minecraft. Także wybaczcie, ale idę upolować parę zasobów na crafting.
Minecraft, gra, która podbiła serca milionów. Gra survivalowa typu sandbox, dostępna na wszelkiego rodzaju platformy PC, Xbox, jak również urządzenia mobilne. Zaczynamy od stworzenia własnego świata oraz wyboru trybu i poziomu trudności. Następnie rozpoczynamy rozgrywkę. Mamy tutaj pełną swobodę eksploracji świata, który został nam wygenerowany. Cały świat praktycznie składa się z kwadratowych bloków, które możemy rozwalać, zbierać, kolekcjonować oraz używać ich, żeby budować nowe przedmioty, których później możemy używać do budowania nowych miejsc, nowych lokum, własnych domów, własnych dungeon. Wszystko, co tylko nam przyjdzie do głowy, a jedyne, co nas ogranicza, to sama wyobraźnia. Tak więc możemy tworzyć przedmioty, możemy tworzyć zbroje, broń, nowe urządzenia i narzędzia. Możemy budować piękne dungeony, piękne, piękne zamki średniowieczne, czy coś bardziej współczesnego. Możemy zwiedzać całą krainę, ale jednocześnie pamiętajmy, to jest survival, także trzeba zadbać o to, żeby było jedzenie, żeby było bezpieczne lokum, gdzie możemy się schować przed potworami, które szczególnie pojawiają się w nocy. Gra w mojej opinii posiada też swoje walory edukacyjne, mianowicie rozwija wyobraźnię, czy też przestrzenne planowanie, przestrzenne myślenie. W mojej ocenie, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, jest to rozgrywka na wiele długich godzin, idealna dla ludzi, którzy lubią tworzyć. Moja ocena 10 na 10.